To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Apple przyspiesza wyprowadzkę iPhone'ów z Chin. Indie rosną na nową potęgę produkcyjną? Apple coraz śmielej redefiniuje swoją globalną strategię produkcji. Najnowsze doniesienia wskazują, że firma zamierza do końca 2026 roku produkować w Indiach większość iPhone'ów sprzedawanych na rynku amerykańskim. Za decyzją stoją nie tylko napięcia handlowe na linii Waszyngton-Pekin, ale także chłodna kalkulacja ryzyk i kosztów. Apple wyprowadza się do Indii. Obecnie aż 80% iPhone'ów sprzedawanych w USA powstaje w Chinach. Apple, chcąc uniknąć rosnących ceł i ograniczyć zależność od jednej lokalizacji, prowadzi intensywne rozmowy ze swoimi głównymi partnerami, Foxconnem i Tatą. Obie firmy odpowiadają za szybkie zwiększenie mocy produkcyjnych na subkontynencie indyjskim. W planach są nie tylko rozbudowy istniejących zakładów, ale także budowa dwóch nowych fabryk. Na pierwszy rzut oka Indie wydają się naturalnym wyborem. Dynamicznie rosnący rynek technologiczny, wsparcie ze strony rządu Narendry Modiego i niższe, choć wciąż wyraźne, koszty pracy. Jednak przeszkodą są wyższe niż w Chinach koszty produkcji, sięgające od 5 do nawet 10% różnicy, głównie z powodu wysokich ceł na importowane komponenty. Oznacza to, że Apple stawia nie tylko na tańszą siłę roboczą, ale przede wszystkim na dywersyfikację ryzyka geopolitycznego. Z danych wynika, że Apple już mocno zwiększył eksport iPhone'ów z Indii. W marcu firma wysłała stamtąd urządzenia o wartości 2 miliardów dolarów. To wynik rekordowy, zwłaszcza dla Foxconna i Taty, których zakłady w Indiach zaczynają nabierać strategicznego znaczenia w globalnym łańcuchu dostaw Apple'a. W tle działa także czynnik amerykańskiej polityki. Administracja USA wprowadziła niższe taryfy na import z Indii, 26%, pozostawiając surowe stawki wobec Chin, powyżej 100%. Choć ostatnie sygnały z Białego Domu sugerują chęć deeskalacji wojny handlowej, Apple nie zamierza czekać na polityczną stabilizację, i słusznie. Dywersyfikacja łańcucha dostaw staje się dziś nie luksusem, a koniecznością. Nowa fala? Patrząc szerzej, ruch Apple może zapoczątkować nową falę inwestycji technologicznych w Indiach, ale też zwiększyć presję na tamtejszy rząd, by złagodził obciążenia celne i stworzył bardziej konkurencyjne warunki dla zaawansowanej produkcji elektroniki. Jeśli Indie sprostają tym wyzwaniom, mogą stać się dla producentów smartfonów tym, czym Chiny były przez ostatnie dwie dekady. Dla Apple to także test nowego modelu globalnej produkcji. Rozproszonego, bardziej odpornego na wstrząsy polityczne i logistyczne, ale też potencjalnie droższego w krótkim okresie. W dłuższej perspektywie inwestycja w Indie może jednak okazać się kluczowym elementem zabezpieczenia przyszłości najważniejszego produktu firmy, iPhone'a.